Pójdziesz ze mną. Słyszałaś? Twój tata jest niemiły. Idę z wami. Dziękuję. Siadaj, Koluci. Nie słyszę. Nie pozwoliłam ci wyjść. Kontynuuj. Najpierw zdobyli czurubusko. A potem Molino del Rey po walce z kadetami szkoły wojskowej. Zginęli tam nastolatkowie Juan de la Barrera, Juan Escutia, Francisco Marquez, Agustin Melgar. Niech pan się martwi o swoją córkę. To nie dotyczy mnie. Jesteś dość dorosła, by zająć się swoimi sprawami. Przysłała pana alma. Co za kobieta? Alma popełniła błąd. No, claro, Oczywiście, z bardzo poważny. W kwestii Twojego wychowania. Nie wyznaczyła ci granic i ponosi konsekwencje. Nie rozumiem o co panu chodzi. Zaangażowałem się w tę sprawę i wysłuchasz mnie. Uważasz, że wolno ci wodzić Almę za nos? Coś mi umknęło? Tak. Matka. W chwili, gdy jej najbardziej potrzebujesz. Znam tę gadkę. Puszczam ją mimo uszu. Nie obrażaj mnie. Nie jestem twoją matką. Ani ojcem. Do widzenia. Myślałam, że Tomi jest inny, ale się myliłam. Szkoda. Było idealnie. Wszyscy faceci są tacy sami. Nie rozumiem, czemu Cię to dziwi. Zamknij się. Nie ufaj nikomu. Nie martw się, pili. Chodźmy. Co? Mówię do ciebie. Spadaj. Załatwiłem przepustkę. Nie chcę. Nieważne. Idziemy. Ale nie obiec. Ty, hipokrytko. Idź do sol. Umów się na spotkanie z moim prawnikiem. Jesteś potworem. Odczep się. Jakim prawem ten staruch na mnie krzyczał? Odpowiedz. Naprawdę nie wiem. Siadaj. Posłuchaj. Co? Dzięki. Myślałem, że już się do mnie nie odezwiesz. Przechodziłeś, a musiałam się wygadać. Sądziłem, że powiedziałaś mi, bo znów się przyjaźnimy. Nie umiem się na ciebie gniewać. I choć jesteś kłamcą, lubię cię. Kłamcą. Dzięki, że mnie wysłuchałeś. Naprawdę zamieszkasz z tatą? Tak, będzie najlepiej. Lubię go. Ale nie znasz go jako ojca. To lepsze niż mieszkanie z almą. Zastanów się. Przywykł do samotności. Nienawidziłam Almy wczoraj, a dziś jeszcze bardziej. Wydaje mi się, że z każdym dniem kochasz ją coraz bardziej. Co? Słyszałeś, że jej nienawidzę? Nie gadaj bzdur. To nie bzdury. Czemu się z nią kłócisz? Santos, słucham. Mm. Powiem ci, czego dotyczą dokumenty w moim pokoju. Ale nikomu nie wygadaj. Zaufaj mi. Te dokumenty dotyczą Loli. I mm -hmm. jest adoptowana. Adoptowana? Jak to? Tak. Dlatego nie mogłam ci powiedzieć. A najgorsze, że nie odważyłam się wyznać tego jej. Poważna sprawa. Tak co mam robić? Wyobrażasz sobie, jakby zareagowała? Padłaby w szał. Dobrze, że jesteś. Co się stało? Lola coś opętało. Nie wiemy, o co jej chodzi. Co jej zrobiłeś? Zaczęła rzucać rzeczami po pokoju. Totalny Saigon. Dostała karę? Co się stało? Mówcie. Ona zabrała z twojego pokoju jakieś dokumenty. Co takiego? Akta w kopercie. Powiedziała, że je przeczyta, a potem podrzuci na miejsce. Co robić? Spokojnie Może wściekła się z innego powodu To normalne, przejdzie jej Guadalupe? Pożałujesz, że nie powiedziałaś mi prawdy Zobaczysz Pożałujesz Nienawidzę cię Uspokój się Zabiję cię Proszę, nienawidzę cię. Wyluzuj. Puszczaj. Spokojnie. Wszystko ci wyjaśnię. Co się tu dzieje? Co wytłumaczysz, kłamczucho? Najadłyście no, się w szaleju? To sprawa między siostrami. Kim? Siostrami. Powtórz. Nie jesteśmy już siostrami. Milcz. Nie jesteśmy. Opanuj się i nie krzycz. Niech pan sobie robi, co chce. Co powiedziałaś? Mam to w nosie. Do gabinetu. Nie. Chwileczkę. Nie wtrącaj się. Porozmawiamy w moim gabinecie. W porządku? Lola oszalała. Pójdę z nią. Mogę też iść. Nie, dziękuję. Naprawdę miałaś tylu chłopaków? Tylko dwudziestu czy trzydziestu. Tylko? Z tym spotykam się teraz. Gdzie to zdjęcie? No. Jesteśmy razem od ośmiu lat. Ośmiu? Bardzo przystojny. Ja byłam z moim tylko trzy dni. Nie mów tak. Ty masz szczęście. Jesteś ładna, a ja gruba. Przestań. Nie mieszaj pojęć. Można być grubym, chudym, wysokim czy niskim, jak ja. Nie jesteś niska. W związku nie ma to znaczenia. Przeglądałaś się w lustrze. Nie jesteś bardzo ładna. Też tak twierdzę. Odstraszam chłopaka. W życiu bywa różnie. Czasem nam się układa, a czasem nie. Przecież byłaś z Maxem, przystojniak z niego. Gdyby moja rodzina dowiedziała się, że spotykam się z bankrutem, zabieriliby mnie. Przywiązujesz wagę do tego, że jest biedny? Miłość wszystko pokona. Mówiłam jej to, to, to samo. On ją naprawdę kocha.